Siemanko, dzisiaj zajmiemy się fortami, czyli to, co wydaje się proste, ale nie do końca jest proste. <laughs> Wiem, że troszkę zamieszane, ale dużo spotykam się właśnie mm, z tematami, kim robić forty, czemu nie mogę zrobić fortu, jak zrobić wydajnie forty. No i to w sumie zacznijmy, czym, czym robić w ogóle forty. Mamy kilka możliwości. Jeżeli jesteśmy już doświadczonym kontem, no to powiedzmy K V K dwa, no to wybór pada na C C K z Minamoto, jeżeli jesteśmy low spenderami tak naprawdę, no bo jednak trzeba trochę pieniędzy na tego Minamoto wydać. C C K jesteśmy w stanie zrobić bez problemu, on będzie do swapa, także tutaj nie tracimy sobie w ogóle głów tak jakby na początek. Ale powiedzmy, świeżo zaczynacie swoje konto i chcecie em, robić efektywnie i szybko forty. Większość osób robi co? No bierze Lohara. No Lohar trochę nie za bardzo. Dlaczego nie za bardzo? No bo nie mamy mm, tak naprawdę tutaj żadnych umiejek mocnych, aktywnych. Pierwsze co, to skupiamy się na Boudice do fortów. Dlaczego? E, mamy tak, przede wszystkim e, zmniejsza szał, czyli to nie jest za bardzo potrzebne, ale obrażeń zadaje tysiąc więcej niż Lohar razy dwa. Ma bonus do barbarzyńców, e, szybciej zyskuje szał, przez co szybciej używa skilli i nam to się mm, po prostu forcik schodzi bardzo szybko. Współczynnik leczenia odnawia się, e, premia do obrażeń, ataku i tak samo tutaj zwiększa nam bonusy do obrażeń i zyskiwania szału. Jest super. Kogo dajemy na drugiego? No ano Ethelfleda nam idzie na drugiego. Ją, skupiamy się na tej ekspedycji, żeby dobrze zrobić. Kupujemy sobie jej te głowy i dzięki temu już tutaj interesuje mnie zwiększenie P Z o trzydzieści procent i redukcja obrażeń fortu. No po prostu te forty, jak zadajemy osiem tysięcy, to nagle zadajemy dwanaście tysięcy w tym krótkim okresie czasu, ale to robi robotę. Teraz tak, mamy kilka dróg w zależności od tego, kim gramy. Jeżeli gramy kawalerią, czyli moją ulubioną jednostką chyba, bo dobrze się nią robi forty, e, potrzebujemy do tego Belizariusza. E, Belizariusz jest na pierwszą. <clears throat> Ja mogę tu zrobionego pod speeda, bo obecnie już nim nie robię fortów, ale dajemy Belizariusza, dajemy z tyłu C C K bądź Minamoto, jeżeli, e, w zależności od tego, czy chcemy wydawać pieniądze, czy nie chcemy. Później, jeżeli mamy piechotę, to przechodzimy sobie właśnie na Boudikę z Ethelfledą i tylko to, nic więcej. Jeżeli jesteśmy już w późnym etapie gry, bierzemy sobie Ethelfledę i kombimy to z C C-kiem. Jeżeli już tutaj nazbieraliśmy sobie głów, <clears throat> C C wystarczy tak naprawdę nam pierwsza umiejętność, jeżeli jest na pięć, jak mamy jeszcze drugą, super. Do K V K dwa zrobicie to spokojnie z, Gospody, Boże, nie mogę się wysłowić. I teraz sobie zobaczmy, czy nasz... Sprawdzam sobie teraz drugi etap, dlaczego przeszliśmy właśnie tutaj. Ano dlatego, że już mi ktoś dołączył. Forty robimy tak naprawdę w dwie osoby. Dlaczego w dwie osoby? To ja Wam pokażę, dlaczego w dwie osoby. Mamy raport, weźmy sobie tak naprawdę tutaj, gdzie zrobiliśmy sobie jakiś fort. czterysta, jak widać, daje radę na dziewiątkę. Robię dziewiątkę tylko i wyłącznie, ponieważ daje nam więcej honoru. Ale to, co najważniejsze, to zaraz zobaczymy sobie, jak nam dojdzie postać. Została minuta siedemnaście, więc przejdę jeszcze jeden ważny etap. Trzeba tak naprawdę, ta, ja robię sobie większość damage'u za, dzięki e, naszym tutaj artefaktom, ja je tak nazywam. E, redukcja obrażeń, tak? Na każdym mam redukcję obrażeń, żeby utrzymać to w dwie osoby i tu mi się taka traf-, trafiła perełka tak naprawdę, atak, obrona i redukcja. Super, ten forcik schodzi, jest bardzo przyjemnie, ale co działa na forty? Na forty działa nam przede wszystkim atak na barbarzyńców, zwiększenie skill na barbarzyńców, no mobilka to jest oczywiste. Biorę, jestem tankowny, więc biorę sobie, że zadaję więcej obrażeń, ale przyjmuję więcej. Speed jest wzięty tylko po to, żeby mm, szybciej dochodzić i szybciej robić te forty. Mobilności no nie ruszam, po prostu wziąłem sobie te perki tylko, które dają nam no, jakieś bonusy do ataku obrony. Kolejno idzie kawaleria, zyskuje trzy procent P Z, tutaj mamy atak, tutaj zmniejszam atak, mam szansę, więc to jest opłacalne. No i buduję sobie punkty szału, żeby to miało sens. I takie ustawienie pozwala mi osiągnąć, już Wam powiem co. Eee, doszliśmy cztery sekundy, fort dziewiątka, żeby nie było, nie jest na terenie. Co daje nam trzynaście tysięcy z uderzenia, zadaje mi tylko trzy tysiące. No już czternaście tysięcy, wiadomo, on się boostuje czasem w tą, czasem w tą stronę, mm, więc jest ładnie. Za pięćdziesiąt tysięcy mamy oczywiście zrobiony bonus z K V K, czyli te trzy tysiące. E, Odpaliłem sobie runę na atak, żeby to ładnie nam schodziło i obrona, no zawsze ona jest, bo jeszcze sobie łańcuszkuję przy okazji. No i widzimy tutaj to całkiem, całkiem ładnie idzie. Niech on sobie to zbija, chcę Wam pokazać później raport, bo robimy to dlatego, żeby zdobywać książki, bo w pod koniec K V K dwa, powiedzmy taki low spender, no już będzie stał na etapie, że musi e, tak naprawdę zrobić sobie zamek na dwudziesty piąty level, bo jeżeli tego nie zrobi, to nie ma gdzie wydawać speedów pod swapa, bo pamiętajmy, że sto dwadzieścia tysięcy speedów jedna postać yy, i żebyśmy się nie obudzili, że mamy całą już wszystkie badania zrobione, pokazuje nam się swap i odblokowanie bohaterów, a nie jesteśmy w stanie nic totalnie zrobić i wtedy jest problem.
Eee, natomiast jakbym bodikę zbudował, eee, ją mam podbicie barbów, ale tutaj tak samo jak C C K, czyli idziemy tutaj, idziemy tutaj, idziemy tutaj, tu i tu. Eee, no i tak naprawdę tutaj na aktywne umiejętności, na szał i wybieramy sobie jakiś bonus do jednostki. Też możemy tutaj eee, jeden procent do limitu jednostek, jeżeli z tym macie problem. Eee, forcik dobijamy, jak widać chyba nawet lepiej niż w tamtym raporcie to wychodzi, poza terenem. No ale jak widzicie schodzi, schodzi z tym. Można robić szybciej, no ale nie chcemy, bo chcemy sobie farmić książki e, i resztę. E, V I P na poziomie dwunastym też w niego pakujemy. A jeszcze tutaj nie wszyscy wiedzą, ale jak mamy zamek, ja mam dwudziesty drugi, potrzebuję, e, tak naprawdę dwa tysiące pięćset książek, czyli w przełożeniu na zakup to jest dwadzieścia pięć tysięcy rubinów. Brakuje mi troszkę książek już tylko. I teraz tak, miałem dwa tysiące, jak zacząłem farmić, e, na czterysta koła mobilkami. Zacząłem to w momencie, jak mi się zaczęła, mm, cerolka, nie cerolka, Boże, e, no, mm, lucerna. Zrobiłem sto sześćdziesiąt trzy forty, a przy stu sześćdziesięciu trzech fortach udało mi się zdobyć dwa tysiące, czterysta osiemdziesiąt sześć. Czyli no trochę niedużo, średnia wychodzi około trzy, trzy i pół na fort, ale jest całkiem przyjemnie. I to wszystko dzieje się. Zobaczymy, czy mieliśmy szczęście. Tak, mieliśmy szczęście. Sześć książek. Jeżeli robimy w dwie osoby, to mamy większe prawdopodobieństwo, że nam się uda zdobyć to. E, więc no sześć książeczek to jest tak sześćdziesiąt rubinów. sześćdziesiąt rubinów do przodu. No, nie powiecie, że nie jest, do tego nam książki dochodzi, speedy, e, i więcej surowców. Czyli tutaj mamy około sześćset czterdzieści koła za ile? pięć minut przygotowania, dwie minuty drogi, trzy, no liczmy dziesięć minut. sześćset tysięcy surowców, trochę na leczenie i jesteśmy w stanie to zrobić. Więc to jest najbardziej optymalny sposób na rozwój konta. Gdy startujecie, robicie sobie ze swoją własną farmą, wtedy sto procent surowców z danego fortu ląduje do Was, plus zdobywacie książki, żeby sobie rozbudować farmę. No, myślę, że to jest najlepszy sposób dla free-to-playowców, żeby się skupić na rozwoju konta, e, przyspieszyć jego rozwój i nie narzekać, że nie mam surowców, nie mam speedów, nie mam rozwiniętych dowódców, bo nie mają expa, nie chce mi się chodzić na ołtarze. No to tutaj macie proste rozwiązanie i nie trzeba wiele. Można sobie obejrzeć serial w międzyczasie i puszczać sobie właśnie forty, e, jeden do jeden, czy nawet mieć cztery, mm, farmy, które sobie odpalamy na emulatorze, żeby cia-, cały czas działały w tle, nie musimy się przełączać i tylko klikamy dołącz, atakuj, dołącz, atakuj. No i tak sobie, e, zdobywamy książki, rozwijamy zamek, mamy zamek zrobiony, mamy totalną masę oszczędności na podstawie rubinów. Także trzymajcie się, miło, mam nadzieję, że miło się słuchało i słyszymy się dalej przy łańcuszkach.